dwudziestego dziewiątego maja w Miejskim Ośrodku Sztuki miał miejsce kolejny w tym roku wernisaż. Tym razem w Galerii B W A oglądać można wystawę zbiorową. Autorami prac są pracownicy dydaktyczni Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Choć są oni związani z Akademią, to ich twórczość, niezależnie od wieku autorów, wykracza poza ogólnie przyjęte reguły. Stąd też wystawa nosi tytuł Na granicy Akademii.
Praca w akademii jest specyficznym rodzajem pracy dla artysty, prawda? I, i właściwie pytaniem jest, czy ta praca w akademii jest bodźcem do um, rozwoju, do jakiejś kreatywności, czy to do eksperymentowania, czy to wręcz przeciwnie, czy ona właśnie ogranicza. I prawdę mówiąc nie wiem. Nie wiem. Mam wrażenie, że tyle tutaj jest możliwości interpretacji tego problemu, że zachęcam każdego do spojrzenia na to przez pryzmat tych prezentowanych prac.
Poprzez swoje prace artyści pedagodzy czasami komentują pewne zjawiska, czasami odpowiadają na pytania, bądź uchylają się od odpowiedzi. Wspólnym mianownikiem jest jednak łamanie konwencji i zaprzeczanie zasadom akademizmu.
W Akademii wykładają bardzo różni ludzie. Wykładają ludzie o bardzo bardziej konserwatywnych poglądach, o bardzo współczesnych i często takich progresywnych, e, powiedziałbym awangardowych, choć to słowo już naprawdę niewiele znaczy. A i my, budując kształt tej wystawy, chcieliśmy wybrać osoby, które budują coś na granicy Akademii, właśnie, właśnie takiego czegoś, co być może w, w pojęciu takiego akademizmu już właściwie jest trochę poza granicą akademizmu, prawda? Więc staraliśmy wybrać te osoby, które przekraczają granice akademii. Są na granicy, ale ją przekraczają, prawda? Bo jeśli się idzie po grani, to się często idzie po jednej i po drugiej stronie, a czasem się człowiek zapędzi za granicę dość daleko. I wybraliśmy takie pracownie, których pedagodzy działają bardzo progresywnie, dynamicznie, namawiają studentów do poszukiwań, do nowych inspiracji i do szukania jakichś podniet intelektualnych w, właśnie w wartościach poznawczych, a nie przede wszystkim w warsztacie.
Założycielem, a obecnie patronem łódzkiej uczelni jest Władysław Strzemiński, symbol przedwojennej awangardy i zdecydowany przeciwnik akademizmu. Nie znaczy to jednak, że odrzucał system edukacji opartej na wcześniejszych dokonaniach. Był zwolennikiem niekonwencjonalnie pojętej tradycji.
Mam wrażenie takie, że tutaj nie bez znaczenia jest postać Strzemińskiego, który jest patronem uczelni, który był założycielem tej uczelni, który miał bardzo specyficzne podejście do tego, co jest akademickie, co jest tradycyjne. Strzemiński uważał, że ym, tradycja to jest rzecz bardzo cenna, należy się od nie, do niej odwoływać, ale nazywał to jakoś paradoksalnie zupełnie, co możemy to rozumieć wielorako, że im dalej odchodzimy od tradycji, tym, da, tym bardziej jest to zdrowa tradycja taka, więc nie wiem, jak to interpretować. Wydaje mi się, że to jest taki paradoks, który sobie każdy musi sam ze sobą rozliczyć. Ja jestem zwolennikiem właśnie odchodzenia od pojęcia akademizmu, ale pojęcie akademizmu też się zmienia. Czasy się zmieniają, może akademizm już nie jest coś takiego złego, to nie jest coś, co jest kulą u nogi, być może to jest coś, co dodaje skrzydeł. I to jest problem, który myślę najlepiej pozostawić otwartym.
Na wystawie w Galerii B W A znalazły się również dwie prace profesora Marka Wagnera.
Ja szukam oczywiście, myślę, że jak większość tu moich kolegów artystów w tej rzeczywistości społecznej, która nas otacza, w, w sferze kultury, w sferze właśnie socjologii. Ja się bardzo interesuję tym wszystkim, co otacza nas cywilizacyjnie i kulturowo. Przede wszystkim zmianami w sferze kultury materialnej, która nastąpiła na przestrzeni stu lat. Temu okresowi, który towarzyszył przed wojną, tej sztuce modernistycznej, awangardowej, temu procesowi demokratyzacji, który nastąpił w dwudziestym wieku w sztuce i który niestety w, w odczuciu takim masowym, społecznym spowodował, że ta jakość naszego życia kulturalnego no, no, z ilością nie idzie w parze, tak delikatnie mówiąc. Pokazuję takie dwie ironiczne zabaweczki, nazwałem to. Nawiązuję do takich starych zabawek, które jak porównujemy z tą tandetą współczesną, były bardzo piękne, ale oczywiście mnie zależy, żeby jakoś współcześnie na ten temat się wypowiedzieć. I, i to są takie dwie bardzo smutne, myślę, zabaweczki. Jedna się nazywa żółwik, druga samolocik, ale to tylko z nazwy jest żółwik i samolocik. To jest raczej taka ponura rzeczywistość.
Ja myślę, że ta wystawa na pewno nie jest pokazem uwstecznienia się czy, czy, czy takiego tradycyjnego podejścia do sztuki, a wręcz przeciwnie, jest to postawa, no jest to wystawa, na której widać artystów poszukujących. I ten akademizm może być po prostu tym, co artyści, profesorowie akademii czy wykładowcy chcą studentom przekazać. Przede wszystkim też musi być to nauka warsztatu. Każda sfera sztuki ma swój warsztat, operuje różnymi instrumentami. To też jest obowiązkiem akademii nauka warsztatu chociażby. Także to jest takie, jak tutaj pani profesor Wagner mówiła, takie dosyć podejście takie ambiwalentne, można powiedzieć, dość żartobliwe. Ja to tak odbieram, że na granicy akademii, ale chyba na granicy właśnie tego działania, które ci wykładowcy podejmują, poszukując swoich, swojego obrazowania, swoich, swoich interpretacji w ogóle świata. Także ta różnorodność też, też mówi o tym, że na pewno szkoła łódzka nie jest szkołą skostniałą, a wręcz przeciwnie. Jak na każdej wystawie zbiorowej, no są rzeczy, które kogoś bardziej zainteresują, inne mniej. No, ktoś się interesuje filmem wideo, no to ma możliwość obejrzenia pięciu prezentacji. Jak ktoś lubi malarstwo, to też tego tutaj nie brakuje. Są też takie ciekawe obiekty różnego rodzaju, kamera obscura chociażby, którą można przesuwać i oglądać z różnych pozycji tą przestrzeń wystawową. Także tutaj, no, no, tak jak każda wystawa jest skierowana po prostu do publiczności, która no, kocha sztukę.
Wszyscy miłośnicy sztuki powinni więc wybrać się do Miejskiego Ośrodka Sztuki, żeby obejrzeć wystawę Na granicy Akademii. Wystawa czynna będzie do dwudziestego ósmego czerwca.